Witam Państwa, nazywam się Maciej Hołuj i będę miał przyjemność prowadzenia nowego programu sportowego w telewizji I T V Myślenice. Do studia będziemy zapraszać sportowców, trenerów i działaczy. Zapraszam serdecznie, Wrzuć na Sport. Wrzuć na Sport, witam Państwa serdecznie, Maciej Hołuj. Dzisiaj postaramy się udzielić odpowiedzi na pytanie, czy pożarnictwo w jakikolwiek sposób wiąże się ze sportem. Z tego też powodu zaprosiliśmy do studia dwie druhny, dobrze mówię?
Tak.
Dwie druhny, strażaczki, które wzięły udział w zawodach i zdobyły Mistrzostwo Polski. Zanim dojdziemy do tego, czy rzeczywiście pożarnictwo ma jakikolwiek związek ze sportem, chciałem Was zapytać, w jaki sposób trafiłyście do pożarnictwa, do, do jednostki O S P Dolne Przedmieście, tak? Dobrze mówię?
Tak,
Mhm.
Tak.
Myślenice Dolne Przedmieście.
Po, opowiedzcie, jak to się stało, że jesteście strażaczkami.
No ja już od najmłodszych lat zaczęłam swoją przygodę z pożarnictwem, z młodzieżową drużyną pożarniczą. Jak miałam chyba dziesięć lat, właśnie wujek zabrał mnie na Dolne Przedmieście. No i od tego czasu do lat osiemnastu uczestniczyłam w zajęciach Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. No a później no to już zostałam, zrobiłam kursy podstawowe.
Mhm.
No i tak to się potoczyło.
Czyli można powiedzieć, że w Twoim przypadku były to jakieś tradycje rodzinne, bo mówisz o, wspominasz o wujku, tak?
Tak, u mnie w domu tata, mama ze strażą nie mają nic wspólnego, ale właśnie wujek, wujek chrzestny, kuzyni też od zawsze byli w straży, od małego, także
<clears throat> Przepraszam. Czyli możemy, dziękujemy wujkowi za to, że, że, cię, że cię wciągnął w, w, w pożarnictwo. Natomiast zapytajmy drugą naszą bohaterkę, skąd ty się wzięłaś?
No, ja w sumie w straży jestem od dwóch lat i od dwóch lat jestem już strażakiem wyjazdowym. Wcześniej w sumie remizę mam zaraz pod, pod nosem, można powiedzieć, bo to praktycznie osiem domów dalej, ale nie, nie wiem, nigdy jakoś nie myślałam, żeby być strażakiem, ale na studiach zrozumiałam, że jednak potrzebuję takich działań, powiedzmy, żeby coś się działo z narzędziami, z maszynami.
Mhm.
No i jakoś tak przyszło mi do głowy pewnego dnia <clears throat> straż pożarna i od tego dnia, kiedy przyszło mi to do głowy, zaczęłam to realizować.
Rozumiem. I jak dawno to było? Dwa lata temu mówisz?
Znaczy się, powiedzmy, ten moment to był z trzy lata temu, natomiast dwa lata temu wstąpiłam do O S P Dolne Przedmieście.
Mhm.
Udało się, dla mnie to był taki cud mały, bo przyszłam i od razu weszłam na kursy. Nikt mnie w sumie nie znał na Dolnym Przedmieściu, tam w O S P.
Ale się udało, że zrobiłam od razu kursy i miesiąc później już zaczęłam jeździć.
Super. Zapytam Was jeszcze tak, zanim przejdziemy do, do tej płaszczyzny sportowej. Czy brałyście, czy bierzecie udział w akcjach ratunkowych? Przy pożarach jesteście? Brałyście już udział w jakichś takich akcjach?
Tak, nie tylko przy pożarach, bo no jednak strażak nie bierze tylko udziału przy pożarach, tylko różnych innych zagrożeniach.
Mhm.
No i tak jeździmy.
Jesteśmy strażakami wyjazdowymi.
Jesteście w każdym razie, kiedy się syrena odezwie tam na tym, to jesteście do dyspozycji,
Tak.
Tak, dokładnie.
jeśli akurat macie.
Jeśli mamy czas, to
Dobrze, to przejdźmy teraz, mamy tutaj piękne zdjęcie na tle Pałacu Kultury i Sztuki w Warszawie, tak?
tak.
Skąd się tam wzięłyście i co to za zawody były?
To były zawody Mistrzostwa Polski w biegu po schodach strażaków.
Mhm.
No i pojechałyśmy się sprawdzić, zobaczyć, jak to będzie. I wróciłyśmy ze złotymi medalami, nikt tego się nie spodziewał, nawet my.
Zanim do złotego medalu dojdziemy, to jeszcze chciałem zapytać, w jaki sposób się znalazłyście na tych zawodach? Kto, wa, kto, kto was poinformował, że takie zawody są i kto was zmobilizował do tego, żeby wziąć udział w nich?
A to tak troszkę przypadek, nie przypadek, ale obserwowałyśmy chłopaków z Państwowej Straży Pożarnej tutaj z Myślenic. No i czytałyśmy, że oni biegają po schodach, że biorą udział właśnie w takich zawodach.
Mhm.
No i pamiętam, że ja zawsze chciałam biegać po schodach, spróbować po prostu swoich sił, ale nie miałam z kim. No i dwa lata temu u nas, u nas na remizie pojawiła się Karina i rzuciłam gdzieś tam e, hasło schody.
Hasło, tak?
No, a Karinie nie trzeba dużo mówić i od razu było tak, przygotowywujemy się, startujemy.
Ziarno zostało zasiane.
Tak.
Tak.
Tak? E, powiedzcie mi, jak wyglądał wasz, e, no bo skoro dwa lata temu już myślałyście o tym, a start nastąpił dopiero teraz, czyli przez dwa lata dojrzewało w, na, w was, was ta, ten, ten projekt dojrzewał. Jak się przygotowywałyście do tych zawodów? Na czym polegała wasza, wasze przygotowanie do?
To w ogóle był długi proces, bo dwa lata temu e, miałyśmy startować w Barbórce. To są takie zawody w Wieliczce, ale tam są
Tak.
Mhm.
składy trzyosobowe. My nie mogłyśmy znaleźć tej trzeciej osoby, więc musiałyśmy zrezygnować z tych zawodów.
Trzeciej osoby.
E, W tamtym roku miałyśmy startować w Warszawie właśnie na tych zawodach, ale niestety ja uległam kontuzji tydzień przed zawodami, więc wszystkie treningi poszły, poszły na marne. Niestety nie mogłyśmy wystartować. I od stycznia zaczęłyśmy przygotowania do tych zawodów. No i już trenowałyśmy dosyć ostro i stwierdziłyśmy, że to, to musi
Tak porządnie, no.
Mhm. Na czym, Karina, polegał ten trening?
być nasz czas.
No my ćwiczymy na remizie, albo biegamy po schodach, albo po prostu wzmacniamy się siłowo, albo po prostu w domach. Każda z nas, oprócz tego, że no
Macie schody w domu?
Też mamy.
<laughs> też, ale to nie tylko, to nie tylko polega na schodach, po prostu chodzi o to, żeby wzmacniać mięśnie, więc my trenujemy tak samo poza remizą.
No ale to krótkie, to trzeba tam, tam i z powrotem. Mhm. Czyli co, biegacie?
No Iwka przede wszystkim biega, ja troszkę mniej biegam, ale ja bardziej siłownię znowu, no bo to wszystko do, y, ogólnie straży.
Siłownia?
Y, no i w sumie no tak, no.
Super, słuchajcie, czy wyjeżdżając na te zawody myślałyście o tym, że zdobędziecie złoty medal? Mierzyłyście w tak wysoko? Czy jakie były wasze założenia, że co?
Mm.
My jechałyśmy po to, żeby zobaczyć, jak to jest na tych zawodach tak naprawdę.
Mhm.
I na jakim już jesteśmy etapie takim siłowo, y, ile damy rady, jaki czas zdobę-, zdobędziemy, tak?
Wykręcicie, tak.
Tak, dokładnie.
Ile tych schodów tam jest dokładnie na górę?
Jest około chyba osiemset
osiemset, ale nie wiem ile tak, około osiemset,
Koło ośmiuset schodów.
schodów.
tak, no.
Jaką konkurencję mieli, miałyście? Ile, ile tych drużyn oprócz was? Ile pokonałyście drużyn?
E, e, ogólnie w naszej kategorii, bo e, zawody są podzielone chyba na cztery albo nawet na pięć kategorii.
Mhm.
My startowałyśmy w kategorii kobiet, czyli drużyna składa się z dwóch kobiet.
Mhm.
E, I w naszej kategorii było jedenaście drużyn.
Drużyn.
Czyli dziesięć wąchało wam plecy. Można powiedzieć trywialnie.
Tak, tak można powiedzieć.
Dobrze, słuchajcie, w takim razie powiedzcie, bo tutaj jesteście na zdjęciu, w, czy to w tych mundurach biegałyście?
Tak.
Tak.
Możecie powiedzieć, ile waży taki mundur?
Yy, ubranie plus buty plus hełm, do tego jeszcze jest aparat yy, ochron- tak, tak, z butlą, yy, z maską, więc to wszystko waży około dwudziestu do
Tlenowy? Tak.
No około dwadzieścia, dwadzieścia parę, no.
dwudziestu pięciu kilogramów.
dwadzieścia parę kilogramów na sobie i, i osiemset schodów do góry, tak?
Mhm. Tak, dokładnie. No i z podpiętą maską, <clears throat> z powietrzem.
Yy, czy maska, maskę macie na, na, na twarzy w tym momencie, jak biegniecie?
Tak. I jak do pożaru.
Tak.
Czyli oddychanie jest utrudnione, czy...
Yy, no powiedzmy to powietrze pomaga w pewien sposób, ale to powietrze jest takie chłodne, więc, y, z automatu, ym, to nie jest takie łatwe, no.
No i jest inaczej.
Powiedzcie mi tak, po pokonaniu ośmiuset schodów na górze, jak się czułyście?
Trzeba się do tego przyzwyczaić. Zmęczone.
Bardzo zmęczone.
Bardzo, du- bardzo duży wysiłek, tak?
Tak, tak. No, no, no.
Olbrzymi. Czy jak dobiegłyście na samą górę, czy już wiedziałyście, że macie najlepszy czas? Ktoś was poinformował, czy to dopiero po...
Nie wiedziałyśmy, ale siedziałyśmy na górze, bo startowałyśmy jako pierwsza drużyna.
Aha.
E, I wybiegłyśmy, pierwsze zawody, pierwsza drużyna, e, więc wybiegłyśmy na górę i tak siedzimy, ściągłyśmy te maski. No i to było około dwóch, trzech minut i ja tak siedzę i mówię, kurczę, Karina, dalej żadna, żadne dziewczyny nie wybiegły do góry, nie jest tak źle, chyba nie jesteśmy ostatnie.
Mhm. A to jest puszczane po, y, chyba pół, pół, nie wiem czy nie pół,
Właśnie, w, co, co w jakich odstępach?
Minuta, minuta,
al-, albo minuta.
Co minutę
minuta.
Tak.
następna drużyna, tak?
Tak.
Mhm.
Więc tak siedzimy i ja już mówię, kurczę, Karina, no nie jest źle, chyba nie będziemy ostatnie. I to już było takie nasze założenie, żeby gdzieś tam nie być ostatnim, żeby nie było tego rozczarowania.
Kiedy się dowiedziałyście, że jesteście najszybsze?
Znaczy na początku, jak zeszłyśmy już z samej góry, to nie,
Schodziłyście po tych schodach, czy windą?
Nie, windą.
to już windą, tak, to już tak na spokojnie.
Windą, no. No.
<laughs> To czekali na nas nasi, powiedzmy, kibice dokładnie.
Kibice.
Mhm.
No i oni już tam gdzieś wynaleźli, że na stronie internetowej są wyniki. No a już dziewczyny w międzyczasie tam startowały kolejne, kolejne. No i oni tak patrzą i mówią, że no na razie jesteśmy pierwsze. A my takie, no spokojnie, spokojnie, bo to tam jeszcze dokładnie.
Jeszcze nie wszyscy wystartowali.
No i później <clears throat> ci nasi kibice cały czas y, sprawdzali, kontrolowali to.
Mhm.
No my cały czas twierdziłyśmy, że lepiej poczekać do samego końca, chociaż no ładnie to wyglądało, ale lepiej poczekać niż później się rozczarować. No i w sumie na końcu okazało się, że no to jest prawdą.
Super, no to grat-, ol-, olbrzymie gratulacje dla Was, bo w debiucie wygrać takie zawody to jest coś. E, powiedzcie mi, czy w trakcie pokonywania tego dystansu miałyście jakiś moment zwątpienia, chwilę jakąś taką, że nie dam rady, nie mogę, nie potrafię, już chyba nie, nic z tego nie będzie, czy...
No ja, mi na przykład ciężko było biec, akurat różnie na treningach jest i powiedzmy ten start był tak jakby takim trudniejszym z treningów. Tak po prostu człowiek czuł się taki, nogi były tak jakby osłabione i w ogóle i yy, ja biegłam, ale to przede wszystkim dzięki temu, że Iwka była przed i dopingowała, żeby jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Mhm.
No ale później jak już się wyszło na górę, to już tak człowiek stwierdził, że no nie jest to aż takie najgorsze.
Mhm. No jak, jakbym przebiegł osiemset schodów do góry, to bym pewnie tam umarł. Ale nieważne. Słuchajcie, więc tak, jest sukces, niewątpliwy, no bo to pierwszy start i od razu wygrana. A jeszcze zapytam tak, a o jak, jaką różnicą czasową pokonałyście drugą, drugą ekipę?
sześć sekund.
sześć sekund, no.
sześć sekund, czyli niewiele, ale, ale niewiele, ale i wiele, bo jednak na dystansie takim ośmiuset schodów to to jest...
Niewiele.
Czy ten sukces w jakiś sposób, no pewnie tak, ale na ile was dopingował do tego, żeby pociągnąć dalej ten temat, żeby dalej się w, w, tym, w, te, w, te, w, te, w te biegi wciągnąć i biegać dalej, startować?
Znaczy my już miałyśmy założenie, że jak już trenujemy od stycznia i to naprawdę było dosyć dużo tych treningów i no my jesteśmy raczej takimi osobami, że jak już się coś za coś bierzemy, to bierzemy się w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach i, i przy-, podchodzimy do tego z sercem, więc y, od razu założyłyśmy, że ten sezon, y, powiedzmy sezon y, startowy, to nie będzie tylko jeden start, tylko y, to będą przynajmniej trzy starty.
Mhm.
Tak.
Tak.
Czyli jeden macie za sobą, a dwa gdzie będą następne?
E, dziewiętnastego października jest kolejny we Wrocławiu na czterdzieste dziewiąte piętro.
Tak.
Na Sky Tower.
I to będą w randze jakich? Jak, jakaś mistrzostwa też jakieś, czy?
Nie, to chyba są takie ogólnie, bo tam nie tylko strażacy startują, tylko tak samo tacy zwykli cywile, nie?
Mhm.
Osu- tak, tak.
Mhm. Czyli Wrocław i, po, i potem jeszcze jakieś następne?
I później jeszcze e, przyszedł już komunikat, że będzie organizowany bieg w Wieliczce Barbórka w grudniu.
Barbórka. Mhm.
No słuchajcie, to teraz przed Wami trudniejsze zadanie, bo w myśl zasady bij mistrza, jesteście mistrzyniami Polski, to każdy będzie na Was polował, żeby Was y, pokonać. Y, macie tą świadomość? Nie przeszkadza Wam ta świadomość?
Mamy.
Czy Was dopinguje, czy Wam przeszkadza?
No mamy. Y,
Mnie to dopinguje.
A Cię, Karina?
I
Myślę, że mnie też i myślę, że po prostu trzeba mieć takie podejście, że trzeba robić to, co jakby spełniać swoje marzenia, o robić to, co czujemy, a nie patrzeć po prostu jakby powiedzmy na innych, na otoczenie.
Mhm. Czy będziecie się jeszcze jakoś przygotowywać do tych zawodów, czy to już tak z marszu, że tak powiem?
No nie, cały czas, no.
przygotowujemy się, oczywiście.
My przyjechałyśmy, miałyśmy zrobić tydzień przerwy, a <laughs> to był dzień przerwy.
Biegacie? Mhm. Tak, dzień przerwy i wznowiłyście treningi.
Tak. I znowu zaczęłyśmy trenować, no.
Słuchajcie, no wrócę jeszcze do Ciebie, bo yy, wiem, że kiedyś biegałaś na nartach.
Tak, kiedyś biegałam, teraz też coś jeszcze ruszam się na tych nartach e, i, i startuję w jakichś tam zawodach e, amatorskich.
Tak? No właśnie, mogłabyś króciutko opowiedzieć o, o, o przebiegu kariery swojej tej, tej narciarskiej. Kiedy się zaczęła, jakie, jakie sukcesy i czy ona trwa do dzisiaj i w jakiej formie?
E, to tak, e, zaczęłam swoją przygodę z biegówkami w klasie trzeciej w podstawówce. E, no i tak e, zapisałam się do klubu tutaj u nas w Osieczanach.
Do klubu,
E, e, to był wtedy S K S Osieczany.
a dzisiaj jest
E, dzisiaj jest L K S Markam Wiśniowa Osieczany, także połączyliśmy swoje siły.
Marka, właśnie, żebyśmy...
E, no i tam e, w tym klubie biegałam, byłam w szkole sportowej e, w Zakopanem też, e, później na studiach e, na W F-ie w Krakowie. E, I gdzieś cały czas te narty się przewijały, zdarzało się wystartować w ważniejszych zawodach. E, no a teraz, teraz e, trenuję dzieciaki w klubie.
Ale masz tytuły mistrzyni Polski na swoim koncie?
Tak.
No to czemu się nie chwalisz? <laughs>
Zdarzały się takie tytuły, zdarzały się starty w takich zawodach, w zawodach też zagranicznych, także
A powiedz mi, ile razy ten tytuł mistrzyni Polski?
yy, parę razy, ale nie liczyłam.
Nie liczyłaś.
Nie.
No co? Słuchajcie, wracając do wydarzeń strażackich, jeszcze raz Wam serdecznie gratuluję tego, tego sukcesu.
Dziękujemy.
Życzę Wam wytrwałości, no i będziemy nasłuchiwać wiadomości z Wrocławia i z, z Wieliczki.
Z Wieliczki.
Z Wieliczki. Życzę Wam, żeby, żeby to były to równie dobre wiadomości, jak te, które napłynęły z Warszawy. Bardzo Wam dziękuję, że poświęciłyście nam trochę czasu swojego wolnego i Jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
I prosimy trzymać kciuki mocno, bardzo mocno.
Trzymamy kciuki.
Chciałyśmy podziękować chłopakom też z Państwowej Straży Pożarnej za to, że pomagali nam, dawali nam różne rady, a zwłaszcza właśnie Mariuszowi. Gdzieś tam się spotykaliśmy, czy na akcjach, czy jak przyjeżdżałyśmy napełniać butle.
Tak, czy nawet na samych zawodach już.
Tak, to, to zawsze tą radą gdzieś tam jakieś fajne rady nam dawał i, i mówił, co możemy zrobić, żeby było lepiej. Także dziękujemy. I mamy nadzieję na dalszą współpracę.
Bardzo dziękujemy.
Proszę Państwa, to nie koniec naszej przygody z pożarnictwem, ponieważ za dwa tygodnie będziemy gościć w tym samym studiu Mariusza Pustułę, który również biega po schodach. Ma w tym większe doświadczenie, ale o tym już porozmawiamy z samym Mariuszem. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia.